Wstawaj, wstawaj, księżniczko. Wiem, że już nie śpisz. O, nie chcesz tego zrobić tą prostą drogą, co? Uderzył Stevena w twarz, przyprawiając go o krwawienie nosa. Pojebało cię? Nie widzisz, w jakim stanie jestem? Boli mnie wszystko, kurwo! Prawie straciłem pieprzone życie tam. Czekaj, dlaczego nic mnie nie boli? Jebane pasy. Możesz mi je zdjąć? Gdzie my jesteśmy? Odpowiadaj! Spokojnie, spokojnie, kowboju. Najpierw ja muszę zadać ci kilka pytań. Cóż, z racji tego, że rozmawiamy, mogę ci powiedzieć wszystkie detale, ale musisz najpierw coś mi opowiedzieć. Co się stało tamtego dnia? Co masz na myśli, mówiąc tamtego dnia? Nie wiem, o czym ty gadasz. No, nie bądź taki. Zaczynaliśmy przecież już się zaprzyjaźniać. Wszyscy tu jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Ty, moi bracia, prawda, Steven? Powiem ci to raz jeszcze. Wypuść mnie stąd, nie wiem, o czym ty gadasz i ścisz ten irytujący dźwięk. Cóż, pozwól, że ci przypomnę. Uderzył mocno Stevena, mówiąc. Aż zabłyskało. Co tam się działo? Tam też było wiele błysków. A teraz zacznij gadać, bo mogę tak przez wiele dni. Steven patrzył na niego w złości i splunął na jego twarz krwią. No dalej, cioto, pokaż mi, co potrafisz. Myślisz, że masz do przodu, bo jestem w pasach? Steven uderzył go z dynki, łamiąc mu nos. Ty skurwielu! Nagle drzwi się otworzyły, a do środka wszedł Łynta. Okej, panowie, bądźmy dorośli, okej? Jasiek, weź i zaczerpnij świeżego powietrza, okej? Ja przejmę to od teraz. Pff. Siema, Steven, co tam? Seriously? Co tam? Mogłeś przyjść szybciej, wiesz? Kim jest ten łysol przypominający kutasa? W sumie całkowicie rozumiem, co on tutaj robi. Jak ktoś ma ochotę się popieprzyć, to idzie do niego, skurwysyn. O, no, już wyluzuj, Steven. A to jest drzewo! No Jasiek, mój brat, pamiętasz go? I ta, dostał kołek w dupę, od kiedy kazali mu ściąć jego długie włosy z głowy. No ale nie jest taki zły w sumie, nigdy nie zrozumiem, dlaczego się tak nie lubicie. No wiesz, możesz doliczyć to do puli. <laughs> Haha, ta, tak w ogóle co tam się stało? Ty mi to powiedz, straciłem przytomność, dlaczego moje rany się zasklepiły? Co do cholery się tutaj dzieje? No wiesz, byłeś w śpiączce ostatnie 13 dni, ale największe gówno zaczęło się jakoś 4 dni temu. Cały świat jest zgubiony, no poniekąd. To znaczy wszystko jest jako tako okej, ale no sporo do poopowiadania. Głos z głośnika. Jęga! Zacznij pytać, a nie odpowiadać! A to kto? No cóż, mój kapitan. Dobry z niego koleś, patriota i cieszę się, że pracuję pod nim. Jęga, przestań pieprzyć i zacznijcie rozmawiać. Pozwalam na wymianę info za info.